Cześć moi drodzy, z tej strony Kaśka i witam Was na kanale DrawaOpowiada w kolejnym vlogmasie, już 9. Jeszcze 15 dni i będą święta. Bardzo szybko nam ten czas minął. W pierwszym vlogmasie opowiadałam Wam, jak to myszy zniszczyły mi sprzęt, pogryzły siodło, przegryzły w nim szew oraz pogryzły popręg. Dlatego po tym wydarzeniu postanowiłam, że zamówię i zaopatrzę się w pakę jeździecką, która w jakimś tam stopniu zabezpieczy mój sprzęt przed ponownym pogryzieniem i zniszczeniem, a także przed zakurzeniem się, bo wiadomo jak to jest w stajniach. Na samym początku zabrałam się za przegląd rynku, żeby znaleźć odpowiedni model, wzór, kolory, a także wymiary, ponieważ paka, której potrzebuję, musi pomieścić dwa siodła, w tym jedno, którego długość ma 62 cm, czyli taki niestandardowy wymiar, bo zazwyczaj klasyczne siodło są o przynajmniej 10 cm krótsze. Samo rozeznanie się na rynku, co oferują producenci, zajęło mi około tydzień. Znalazłam jednego producenta, który robił przepiękne drewniane paki, skrzynki i ogólnie meble, ale uznałam, że szkoda mi trochę takiego pięknego mebla wsadzać do siodlarni i narażać na to, że go myszy mogą pogryźć. Dlatego zdecydowałam się na pakę, która jest wykonana z blachy. No i tak, nadszedł czas, żeby zastanowić się nad wymiarami i nad kolorem. Kolor dla mnie był oczywisty, czyli odcienie morskiego, bo to jest jeden z moich ulubionych kolorów. Chociaż na początku też zastanawiałam się nad jasnym szarym, żeby nie było widać kurzu jak osiądzie, no ale ostatecznie jednak serduszko wybrało co innego. Bardzo mi zależało, żeby paka miała około 75 cm głębokości, tak żebym obydwa siodła mogła włożyć na wprost. Ale niestety ceny, jakie wiązały się z taką głębokością sprzętu, niestety były poza moim budżetem, więc musiałam wymyślić inne rozwiązanie. Producent, którego wybrałam, zgodził się na umieszczenie wieszaka na siodło na ścianie bocznej, a nie na plecach paki. I to tak naprawdę rozwiązało w większości mój problem z pomieszczeniem drugiego siodła, które jest dłuższe. Pomimo takiej możliwości uznałam, że i tak zostawię sobie stelaż na siodło, który będzie zamontowane na plecach paki, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy któregoś z siodeł się nie pozbędę i akurat wystarczy mi tylko jeden wieszak. Po przemyśleniu wszystkich wymiarów i zastanowieniu się nad tym, jakiej wielkości powinna być komora na siodła, podjęłam decyzję i napisałam maila do producenta. Wycenił wykonanie paki, podał czas oczekiwania, a później w swojej głębokiej cierpliwości zgadzał się na moje modyfikacje, które w międzyczasie przychodziły mi do głowy, typu poszerzenie komory na siodło, albo zmiana wymiarów półek. Także bardzo wyrozumiałe podejście do klienta, bardzo miłe, więc na ten moment polecam, ale nie zdradzę, jaka to jest firma, ponieważ paki jeszcze nie mam. Przyjdzie ona prawdopodobnie w połowie stycznia albo na początku lutego, bo niestety tak bardzo długi jest czas na wykonanie takiej paki z uwzględnieniem modyfikacji, ale to nic. Ważne, żeby była i żebym już później była spokojna o to, że mój sprzęt jest bezpieczny i żadne myszy nie będą miały okazji ani możliwości do tego, żeby się do niego dobrać, pogryźć, posikać, zdewastować i cokolwiek innego one potrafią zrobić z rzeczami, czego byśmy nie chcieli, a jest bardzo kosztowne w naprawie. A uwierzcie mi, naprawianie siodła nie było ani krótkotrwałe, ani tanie, także lepiej zapobiegać niż leczyć, więc paka w przygotowaniu. Wybrałam też wersję z szufladą na dole, żeby prościej było wyciągać i wkładać rzeczy w tamto miejsce. No bo schylanie się albo nawet kładzenie na ziemi po to, żeby coś wyciągnąć z dolnej półki, byłoby dość niekomfortowe. Także uznałam, że szuflada będzie najlepszym rozwiązaniem w tym przypadku. No i na dole pewnie zamieszkają derki albo jakieś inne czapraki, albo rzeczy sezonowe. Zobaczymy jeszcze. Dajcie znać w komentarzach, czy wy korzystacie z pak, czy robiliście na zamówienie, a może ktoś sam sobie wykonał. Powiedzcie, jakie mają wymiary i czy wam się sprawdzają oraz czy ktoś z was miał na tyle dużego pecha, że pomimo paki dostały się do niej do środka myszy. Słyszałam o takich przypadkach, ale w międzyczasie okazywało się, że te paki miały uchylone drzwi, stąd myszy miały wolną i prostą drogę do tego, żeby się znaleźć wewnątrz paki. Ja będę się pilnować i drzwi do paki będą zamknięte. Może nawet na klucz, co by sprytniejsze myszy nie włamały zamka. Jeśli ktoś z Was ma doświadczenie z pakami, to proszę napiszcie mi w komentarzu, dajcie znać, czy używacie do wnętrza paki czegoś takiego jak pochłaniacz wilgoci. Bo jestem ciekawa, czy te małe otworki, które są na drzwiach, są wystarczające do tego, żeby odprowadzić wilgoć z wnętrza paki. I tutaj za chwilkę zobaczycie, jakie wymiary wybrałam. Całkowita długość paki to będzie 110 cm, komora na siodło 85 na 80 cm i liczę, że to będzie wystarczające. A tutaj kolor, jaki wybrałam z próbnika, jest to RAL 5020. Zobaczymy, jak będzie wyglądał w rzeczywistości. I oto nastał moment, w którym przenosimy się do studia, aby pootwierać kalendarze adwentowe. Jak widzicie, kotki już gotowe i dzisiaj zaczynamy od Only Bio. Co kryje się pod numerkiem 16? Sprawdźmy to. Odżywka? Czyżby znowu?
Tak, jest to odżywka o zapachu chyba solonego karmelu. Ptasie mleczko, solony karmel. I zobaczmy, co znajdziemy w innych kalendarzach. Kotki widzę, że już na swój sposób próbują je rozbroić. A, bo tam smaczek jest. Zobaczmy na świeczki. O, znowu świeczka o zapachu bez zapachu. Te niebieskie to taki aromacik bardzo delikatny, mój nos go nie wyłapuje. Także nie mam pojęcia, co to za zapach. Herbatka. To ta, którą widzieliście na początku filmu. Zielona, zwykła, ale smaczna. Przejdźmy do doktora Horsa. Numer 16 i zobaczmy, co dzisiaj tam dają. Pastuj kopyta, pasta do kopyt. Co prawda drawka nie ma problemu z kopytami, ani jej nie pękają, ani się nie wysuszają, ale zobaczymy, czy przy użyciu tej pasty jakość się poprawi. Zobaczmy do szesnastki w kalendarzu z Glam Shopu. Czyżby znowu zapowiadało się puste okienko? Zobaczmy. Tak. Powiem Wam, że mnie to już delikatnie denerwuje, że co któreś okienko otwieramy, a cień jest schowany gdzieś albo się przemieścił. Smaczkowy kalendarz dla kotków. I to chyba kolejne okienko, w którym kotek sobie usiadł i je wcisnął, bo jak zwykle problemy techniczne z otwarciem. I smak kurczak. Drugi kalendarz z kotkowymi smaczkami. Znajdźmy numer 16. Nie widzę. Jest. Tak, tak. Jest numer 16. I zobaczmy, jaki smak się dzisiaj pod nim kryje. Jagnięcina z rybą. Dobrze. Czyżby został nam Elfab tylko? Chyba tak. Chyba tak. No to zobaczmy, co w nim. A, jeszcze lepik wyciągnęłam. Lepik do cieni z Glam Shopu, bo był ukryty z tyłu, nie dało się od przodu do niego dostać. A Elfab dzisiaj daje nam uwiąz. Bardzo ładny kolor, mój ulubiony, tak jak mówiłam na początku. Ło, i firma Schockemöhle. Schockemöhle? Powiedzcie, jak się to czyta, bo ja nie jestem pewna. Niemieckiego nie znam. Ale super, że normalny karabinczyk, a nie ten bezpieczny. One są tak beznadziejne, że po prostu nie wiem, po co ktoś je produkuje. Podsumujmy sobie dzisiejsze okienka.
Kotki chyba nie mają zdania, a ja jestem chyba najbardziej zadowolona z uwiązu, ale ten preparat Pastuj Kopyta też wydaje się spoko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka i zapraszam do kolejnego, który będzie jutro. Pa!